Dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w ten mroźny, niedzielny poranek. U nas mróz duży i niestety nie ma śniegu. Dopiero dzisiaj o poranku zaczyna troszeczkę pruszyć śnieg, ale to już jest za późno. Rośliny na pewno ucierpiały i to bardzo. Na wschodzie mamy taką sytuację, że mróz jest jeszcze większy, drugie tyle co u nas, ale plusem jest to, że jest pokrywa śnieżna, więc jest szansa, że rośliny będą troszeczkę lepiej tutaj w czasie zimy się miały i przetrwają do wiosny. Pamiętajcie o dokarmianiu ptaków. To jest bardzo trudny czas dla nich. Duże mrozy, druga połowa zimy, pokarmu w dzikiej przyrodzie już zaczyna powoli brakować. No i co najważniejsze, nie zapomnijcie wystawiać wody. Można to zrobić nawet kilka razy dziennie, bo woda będzie zamarzała. Brak wody jest ogromnym problemem dla zwierząt. Dużo, dużo większym niż brak pokarmu. Wiem, miał być w tygodniu filmik o winter sowing. Nie ma go. Ja też nie zrobiłam tego jeszcze. Mam nadzieję, że w tym tygodniu mi się uda. Mamy jeszcze miesiąc do prawdziwej takiej wiosny, ciepłej, słonecznej, więc jest szansa na to, że te nasionka zdążą się przechłodzić i będą kiełkować, czyli będzie wysiew zimowy. Postaram się to zrobić w tym tygodniu. Co jeszcze mogę powiedzieć? Trzymajcie się ciepło, zaglądajcie do starych filmów, moi drodzy, zaglądajcie. I jak tu wpadacie i odwiedzacie mój kanał, to dziękuję Wam bardzo za cierpliwość, bo te filmy pojawiają się tak, no słabo, są bardzo krótkie, no ale co, mamy okres zimy, nie za bardzo jest o czym tutaj rozmawiać. Dziękuję Wam za to, że jesteście, subskrybujcie kanał, no i do zobaczenia w środę. Trzymajcie kciuki, żeby się udało.